Dzisiaj o jednym z powodów, dla których klienci wybierają coaching. Coach podczas całego spotkania z klientem skupia się wyłącznie na tym kliencie i na tym, co temu klientowi jest potrzebne. W związku z tym w zasadzie coach nie może przygotować się do sesji, do spotkania z klientem inaczej niż poprzez przygotowanie swojego rzemiosła, ponieważ klient może w ostatniej chwili zdecydować, co będzie dla niego podczas tego spotkania największą wartością, czym chce się zająć i coach będzie za nim podążał. Klient może zdecydować, czy dana kwestia jest tym, czym chce się zająć, czy to niekoniecznie ten moment. Cały czas jest dla klienta w służbie celu, który chce osiągnąć w procesie.